Z Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. W piątą niedzielę po zmartwychwstaniu Jezusa słyszymy bardzo ważne zdanie. Jezus dzisiaj chce dać nam znak rozpoznawczy. W jaki sposób rozpoznać chrześcijanina w tym świecie? Jest jeden sposób na to. Przykazanie, które daje Jezus. Przykazanie miłości. Miłujcie się wzajemnie, a tak, żeby inni ludzie was po tym rozpoznawali. Chcemy rzeczywiście dzisiaj to przykazanie mocno włożyć w nasze serca, żebyśmy byli rozpoznawani nie po naszym stroju, nie po tym, że nosimy krzyżyk na naszej szyi, nie po tym, w jaki sposób się pozdrawiamy, ale w ten sposób, jak postępujemy. Przykazanie miłości ma być znakiem rozpoznawczym dla mnie i dla Ciebie. Spotkajmy się więc dzisiaj na Eucharystii, aby to przykazanie włożyć do swojego serca, aby karmić się ciałem Chrystusa i aby wyjść z Kościoła mocnym do czynienia tak, jak Jezus chce, według przykazania miłości.